Witam Was serdecznie na moim kanale ponownie. Bardzo się cieszę, że w końcu mogę to powiedzieć, bo jakoś czuję, że miałam naprawdę długą przerwę, ale październik jest na tyle intensywnym dla mnie miesiącem, wciąż się jeszcze rozpakowujemy, wciąż jeszcze nadganiam różne rzeczy, które po prostu powinnam zrobić wcześniej i w związku z tym możecie zobaczyć, że było mniej filmów w październiku, no ale jakoś postaram się to dla Was nadgonić. I nie wiem, czy się domyślacie, jaki będzie kolejny film, ale dzisiaj przygotowałam dla Was recenzję takiej linii, którą ostatnio przetestowałam. I są to kosmetyki koreańskie. Jest to linia skierowana do osób ze skórą po prostu wymagającą, albo dojrzałą, albo taką, która po prostu ma szczególne potrzeby, głównie potrzeby antystarzeniowe, ale na tyle jest też ta linia specyficzna, jeśli chodzi o działanie, że postanowiłam po prostu zrobić w związku z tym oddzielny film. I w tej linii są trzy kosmetyki. Akurat ja będę omawiała linię, która jest linią z białą truflą. Tu pewnie się domyślacie, że mówię o kosmetykach D'Alba. D'Alba Piedmont, tak się to czyta? Znowu mam nadzieję, że tak. I jest to pierwszy kosmetyk, który jest bardzo słynny, bardzo znany. Jest to przeciwzmarszczkowy krem truflowy. No ja muszę go tutaj pokazać Wam, jak on wygląda, bo to naprawdę jest bardzo ładne. Wygląda on w ten sposób. Tutaj jeszcze zgubiłam, ale tu w środku dostajecie jeszcze do niego szpatułeczkę. Po prostu w środku jest szpatułka. To mnie zawsze bardzo cieszy, jeżeli mam krem, który po prostu ma szpatułkę. To zdecydowanie wolę używać kremu ze szpatułką. W linii również jest coś, co ja osobiście bardzo lubię, czyli to się nazywa Fresh Spray Serum, ale to jest po prostu taki boostujący skórę spray. Taka mgiełka boostująca, esencja, coś takiego. I jest również serum, także są to trzy kosmetyki z linii z białą truflą, bo tutaj jeśli chodzi o tą markę, dostaniecie jeszcze inne linie. Na przykład jest linia No Sebum, jest biała trufla krem Eco Moisturizing, na przykład jest krem pod oczy z tego co widzę i jest krem rozjaśniający. I jest również maska nawilżająca w mgiełce. Tego niestety nie używałam, także będę dzisiaj mówiła tylko o tych trzech kosmetykach, które stosowałam ostatnio dość intensywnie, dlatego że używam tych kosmetyków od ponad 3 tygodni, bo zaczęłam ich używać przed samą wyprowadzką, także myślę, że używam ich dosyć długo i mogę Wam po prostu powiedzieć dzisiaj, jak one działają i czy po prostu warto je kupić. I może wyjątkowo zacznę od serum, a tak trochę nie po kolei. Serum ma bardzo taką leciutką, wodnistą wręcz konsystencję i ono intensywnie skórę nawilża. I tutaj jeśli chodzi o to serum, to pomyślałam sobie, że jeżeli dla kogoś nie będzie dobry krem, na przykład będzie zbyt gęsty, to serum jest na tyle wodne, na tyle wodniste, że jeżeli użyjecie na przykład serum i mgiełki i kremu z filtrem, to całkowicie wystarczy to za całą waszą pielęgnację. Cała linia też dość delikatnie, tak, ale nie przeszkadzająco pachnie. Ten zapach jest, powiem Wam, dla mnie bardzo mało wyczuwalny. To jest intensywna ampułka z wyciągiem z białej trufli. I jakie to są składniki? Dlaczego te kosmetyki akurat są droższe? Dlatego, że jest tutaj włoski ekstrakt z białej trufli i kawior, zapewniający intensywne odżywienie i nawodnienie. Ampułka ma bardzo lekką konsystencję.
A jeżeli chodzi o sam ekstrakt z białej trufli, to przede wszystkim ma on działanie ujędrniające i nawilżające. No i tutaj biała trufla polecana jest głównie dla skór, które są dojrzałe, ale również dla skór, które na przykład cierpią na przebarwienia, czyli w zasadzie mogę powiedzieć, że jest to idealna linia dla mnie, bo ja spełniam niestety te dwa kryteria. Mam zarówno przebarwienie, jak też skórę, która bardzo łatwo się odwadnia, no i potrzebuje intensywnej regeneracji. Ekstrakt z białej trufli pobudza też syntezę kolagenu i elastyny, dzięki czemu skóra staje się bardziej spoista, elastyczna i również drugim składnikiem w tej ampułce jest niacinamid, czyli moja ukochana witamina B3, która poprawia barierę lipidową naskórka. Skóra staje się bardziej odporna na czynniki zewnętrzne, lepiej nawilżona, spłyca drobne zmarszczki i poprawia koloryt skóry, o czym Wam też mówiłam, witamina B3 ma też takie bardzo fajne działanie na skórę. Skóra po prostu przy używaniu witaminy B3 akurat staje się mniej zażółcona, co ja naprawdę bardzo mocno widzę, dlatego że moja skóra z wiekiem niestety ma coraz bardziej taki żółtawy koloryt, ale ja w ogóle zawsze miałam taką skórę, także wydaje się, że to będzie idealny kosmetyk dla mnie. Co jest bardzo fajne przy stosowaniu tej ampułki, to jest to, że wyraźnie macie naprawdę odczucie bardzo głęboko nawilżonej skóry. Ona aż staje się chłodna, co zawsze powtarzam, że jeżeli stosujecie kosmetyki nawilżające i widzicie taki efekt, że skóra jest chłodna po nałożeniu, nie rozgrzewa się, jakby obniża się jej temperatura, to jest naprawdę najlepszy możliwy efekt, jaki możecie mieć. Skóra też jest pełna blasku, jest bardzo gładka. Jest to idealna ampułka, myślę, że nie tylko dla skóry dojrzałej, tak jak mówiłam, ale również dla skóry zmęczonej. Może być to ampułka dla skóry w zasadzie w każdym wieku. Jeżeli czujecie taką potrzebę, macie skórę na przykład przemęczoną albo na przykład zarywacie noce, macie małe dzieci, dużo pracujecie, jesteście narażone na bardzo duży stres, żyjecie w dużym mieście, to zdecydowanie ta ampułka będzie dla Was dobra. Bardzo mnie zainteresowało oczywiście to serum, ten spray i on jest tak intensywnie odżywczo, regenerujący i nawilżający i rozświetlający, że ja niestety lubię nim też pryskać skórę, po prostu, która ma już makijaż, dlatego że on działa w taki sposób jak taki rozświetlający booster dla skóry, ale oczywiście on zastępuje Wam taki pierwszy kontakt nawadniający ze skórą. Kiedy zaczynacie właśnie Waszą pielęgnację nawadniającą, kiedy skóra już doskonale jest oczyszczona, kiedy już zmyłyście cały makijaż, macie skórę przygotowaną, być może zrobiłyście sobie jakąś maseczkę oczyszczającą jeszcze na przykład na noc albo detoksykującą, to wtedy po prostu spryskujecie skórę tym serum, tą mgiełką i oczywiście starą metodą przykładacie dłonie w ten sposób do twarzy, mocno po prostu ją wtłaczacie w skórę, również szyi i dekoltu i ona daje przede wszystkim, tak jak mówiłam, intensywne nawilżenie i intensywny blask. Ja niestety lubię pryskać się nią na makijaż. Mgiełka, która tonizuje i nawilża jednocześnie, zgadzam się. Zawiera składniki takie jak ekstrakt z białej trufli, nasiona słonecznika, oleje z awokado, zapewniające silne nawilżenie, odżywienie, chroniące skórę przed utratą wilgoci. Także myślę, że to jest taki po prostu booster dla skóry w postaci mgiełki. Rzeczywiście można nazwać go trochę, że to jest taka mgiełka serum, bo zawiera tak dużo składników aktywnych.
I ona natychmiast stała się takim moim ulubieńcem. Tak jak wiecie, ja kocham takie mgiełki. Mam takich mgiełek, które bardzo lubię, właśnie takich odżywczych boosterów dla skóry więcej. Po prostu nie mogę się powstrzymać. Spryskam sobie trochę skórę jeszcze, bo dzisiaj czuję, że moja skóra jest wyjątkowo odwodniona, jestem też mocno przemęczona, więc głównie zauważam to zawsze w postaci odwodnienia skóry i utraty blasku. A ta mgiełka po prostu daje wszystko, więc jeżeli miałabym jakiś kosmetyk sobie kupić, na pewno byłaby to ta mgiełka. No i teraz przejdę do kosmetyku, który zdecydowanie jakby pobił wszystko. Jest to kosmetyk, dla którego zdecydowałam się zrobić znowu oddzielny film, oddzielną recenzję, nie łączyć go już jakby z żadnymi innymi preparatami, żeby tutaj, wiecie, skupić się bardziej na tym kosmetyku. I oczywiście tutaj mówię o kremie. I oprócz tego, że te kremy, wszystkie kremy d'Alba wyglądają bardzo imponująco, mają takie przepiękne, ciężkie, złote opakowania. To opakowanie naprawdę jest ciężkie, natomiast w środku znajduje się, z tego co pamiętam, 50 ml? 50 ml kremu. Co jest też ciekawe, z tego co widzę, to jest opakowanie, które możecie uzupełniać. Nie wiem, czy to jest możliwe w Polsce. Mam nadzieję, że wkrótce będzie. Byłoby to fantastyczne. Czyli kupujecie sam wkład. I tutaj na kremie też jest napisane Allure from Basic. Bardzo mi się to podoba. Jest to krem do twarzy, do szyi, również można używać go według mnie pod oczy. I nazywa się on po prostu Ampoule Balm. Jest to ta złota linia właśnie z białą truflą. Jest to zdecydowanie również jeden z najdroższych kremów, jakie mam okazję dla Was recenzować, dlatego że on kosztuje w promocji akurat teraz 289 zł, natomiast normalnie kosztuje 349, także jest to bardzo drogi krem, ale może teraz porozmawiamy, czy jest wart swojej ceny, dlaczego tak bardzo mi się spodobał. Krem przeciwzmarszczkowy na noc d'Alba Ampoule Balm z białej trufli to zaawansowany produkt do pielęgnacji przeciwzmarszczkowej, który rozjaśnia, odżywia i napina skórę twarzy. Doskonałe składniki takie jak ekstrakt z białej trufli, oleje z awokado i pestek winogron, także znowu widzicie, że w tej linii powtarzają się jakby te składniki. Niacynamid, ceramidy, peptydy tworzą ultraskuteczne rozwiązanie, które stymuluje produkcję kolagenu, energetyzuje i wybiela skórę. Oczywiście chodzi tutaj, że rozjaśnia skórę, która po prostu ma jakieś przebarwienia czy nieładny koloryt. Dostarczone witaminy przeciwutleniacze wzmacniają barierę ochronną skóry i czynią ją odporną na zewnętrzny stres środowiskowy. Lekka konsystencja szybko się wchłania i pozostawia skórę miękką i gładką. Może być stosowany dla osób ze skórą wrażliwą. I tu znowu głównym składnikiem jest oczywiście ekstrakt z białej trufli, olej z awokado, olej z pestek winogron, kwas hialuronowy, niacynamid, ceramidy, peptydy. Tutaj akurat peptydy są w formie syntetycznej. Ja trochę złamałam zasady stosowania tego kremu, ponieważ ja stosowałam go na dzień.
Na dzień i na noc, dlatego że jego działanie tak bardzo mi się podoba, że po prostu no żal by mi było, gdybym nie mogła zastosować go na dzień. Ja go stosuję zwyczajnie na dzień, ponieważ co ten krem robi, co bardzo mnie zaskoczyło, to jest natychmiastowe działanie ujędrniające. Rzeczywiście skóra po nim wygląda od razu po nałożeniu tego kremu na wypoczętą, zrelaksowaną. Wyraźnie macie wrażenie poprawy kolorytu skóry, zmarszczki są mniej widoczne, więc jest to taki typowy produkt dla osób, które chcą mieć wszystko w jednym. A jeżeli chcą poprawić nawilżenie skóry, chcą wzmocnić barierę skóry, to właśnie można łączyć go z tą ampułką i można łączyć go z tym takim intensywnym serum. Także zdecydowanie ja te kosmetyki wszystkie stosowałam i na dzień, i na noc. I powiem Wam, że jeżeli macie te trzy kosmetyki, to nic więcej do pielęgnacji skóry jakby nie jest potrzebne. Oczywiście nie mówiąc o demakijażu czy też maskach, ale chodzi mi o taką podstawową pielęgnację skóry, na przykład dojrzałej, to w zupełności tutaj te trzy kosmetyki wystarczą. I jeżeli szukacie takiego bardzo optymalnego rozwiązania dla skóry, takiego intensywnie działającego, kiedy naprawdę od razu chcecie zobaczyć efekty na skórze, no to myślę, że to jest po prostu tego typu preparat. Ja akurat naprawdę najbardziej z tej całej linii, jeśli miałabym cokolwiek wybierać, wybrałabym na 100% krem. Natomiast bardzo kusiłaby mnie też mgiełka. Oczywiście nie mówię, że niedobra jest ta ampułka, ona jest naprawdę świetna, ale tak jak porównywałabym wszystkie kosmetyki i miałam wybrać bym tylko jeden, to zdecydowanie wybrałabym po prostu krem. Także w dzisiejszym filmie, mam nadzieję, przedstawiłam Wam taką krótką, ale mam nadzieję, że też treściwą recenzję tych produktów. Wszystkie mi się spodobały, ciężko mi tutaj z któregoś zrezygnować, ale podkreślam, no najbardziej spodobał mi się zdecydowanie krem z tej linii do tego stopnia, że zainspirował mnie do zrobienia pewnego filmu dla Was, który będzie już myślę w listopadzie o po prostu bardzo drogich kosmetykach, które są warte swojej cenki, po prostu warto kupić, także ten krem na pewno też tam się znajdzie. Także dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego bardzo krótkiego odcinka. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że ten odcinek jest taki krótki. Postaram się to wszystko jakoś nadgonić w najbliższych tygodniach. Mam nadzieję, że mi się uda i troszkę się to wszystko po prostu tutaj dla mnie uspokoi. Oczywiście serdecznie zapraszam Was na swój kanał ponownie. Jeżeli macie do mnie jakiekolwiek pytania dotyczące pielęgnacji skóry, to zapraszam do zadawania w komentarzach pod spodem. Ja oczywiście nie wiem wszystkiego, ale może akurat z tych kosmetyków, które wcześniej pokazywałam, będę potrafiła Wam coś pomóc, coś doradzić. Także jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do zadawania. Jeśli chcecie coś wiedzieć więcej na temat kosmetyków, o których dzisiaj mówiłam, to oczywiście piszcie Wasze pytania pod spodem. Postaram się oczywiście na wszystkie odpowiedzieć. Następny mój film to będą oczywiście ulubieńcy miesiąca. Kolejny miesiąc się skończył, więc spodziewajcie się tego, że ten krem na pewno będzie w ulubieńcach miesiąca. A ja na dzisiaj żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu i oczywiście serdecznie zapraszam Was do subskrypcji, zapraszam Was na swój kanał ponownie. Do zobaczenia.